Opiekunki samorządu wpadły na pomysł, żeby wybrać z tej gali jeszcze najbardziej atrakcyjnych i stworzyć z tego koncert świąteczno-noworoczny plus kiermasz ozdób świątecznych, ciast i ciasteczek. No i tak to się zadziało i tak doszło do tego koncertu, gdzie wstęp był odpłatny, 5 zł symboliczne. Chciałabym podkreślić tutaj rolę rodziców, którzy piekli te ciasta, którzy byli na tym koncercie i ich udział, ich wsparcie okazało się być naprawdę efektywne, bo z samego koncertu i z kiermaszu zebraliśmy 7 tysięcy złotych. W kilka tygodni później powtórzyliśmy już sam kiermasz przez samorząd uczniowski prowadzony i to zwyżkowało jeszcze 2 tysiącami, czyli w sumie zarobiliśmy 9 tysięcy złotych z przeznaczeniem właśnie na tą organizację stref komfortu. Początkowo miało być to jedno piętro, okazało się, że możemy zaadaptować 3 piętra.